Co sprawia, że danej formie pieniądza warto zaufać? W każdej dobrowolnej wymianie ludzie skłaniają się ku takiemu pieniądzowi, który łatwo sprzedać, który niezawodnie przenosi wartość w czasie, który potrafi przenieść wartość na odległość bez utraty siły i który można dzielić lub łączyć w transakcjach małych i dużych. Pieniądz spełniający te kryteria ma zwykle taką cechę, że żadna władza nie może go arbitralnie rozmnożyć ani narzucić innym.
Świat finansów nie jest przypadkiem. To system, który od setek lat działa według tych samych zasad. Większość pracuje, mniejszość gromadzi. A jeśli czujesz, że coś w tym układzie nie gra, masz rację. Dlatego budujemy społeczność ludzi świadomych, ludzi, którzy chcą zrozumieć, jak działa pieniądz, skąd naprawdę bierze się inflacja, dlaczego dług publiczny nigdy nie maleje i jak wyjść z pułapki życia od wypłaty do wypłaty. W Skool Community łączymy przyszłych inwestorów, analitycznie myślących ludzi i tych, którzy widzą, że system finansowy nie służy obywatelowi. Dołącz, póki grupa jest otwarta i w pełni darmowa, i zacznij rozumieć zasady gry, której jesteś uczestnikiem każdego dnia.
Mówiąc prościej, zdrowy pieniądz jest wybierany, a nie narzucany. Dlaczego to ma znaczenie? Są trzy ogólne powody. Po pierwsze, pieniądz, który utrzymuje wartość, zachęca ludzi do myślenia poza dniem dzisiejszym. Kiedy wierzysz, że twoje oszczędności w przyszłości nadal będą coś warte, masz silniejszy powód, by planować, przygotowywać się i odraczać gratyfikację. Ekonomiści nazywają to niższą preferencją czasową. W miarę jak preferencja czasowa spada, ludzie są bardziej skłonni współpracować i inwestować, a mniej skłonni żyć z chwili na chwilę. Ta zmiana jest iskrą cywilizacji, wydłuża nasze horyzonty i zamienia sporadyczne przetrwanie w trwały postęp. Po drugie, zdrowy pieniądz zapewnia stabilną miarę dla handlu. Jeśli jednostka rozrachunkowa nie miota się gwałtownie, ludzie mogą dokładnie wyceniać, rozsądnie oszczędzać i budować złożone łańcuchy dostaw rozciągające się na kontynenty i lata. Rynki mogą się rozwijać bez politycznych względów ani przymusu, ponieważ wszyscy ufają tej mierze. Z uczciwymi wagami i miarami przychodzą większe rynki, większa specjalizacja i z czasem więcej pokoju i dobrobytu. Po trzecie, pieniądz, którego nie da się wyczarować z powietrza, chroni jednostkę przed nadmierną ingerencją państwa i drapieżnymi pośrednikami. Kiedy władza tworzenia pieniądza jest ograniczona, ograniczona jest również władza cichego odbierania majątku tym, którzy go posiadają. To zabezpieczenie chroni nie tylko bilanse, chroni wolność. Pod tymi punktami leży idea tak prosta, jak często pomijana – preferencja czasowa.
Preferencja czasowa to tempo, w jakim wymieniamy przyszłość na teraźniejszość. Ponieważ nasze życie jest skończone i jutro nigdy nie jest gwarantowane, każdy człowiek przykłada pewną premię do posiadania rzeczy dziś, a nie później. Innymi słowy, wszyscy w pewnym stopniu dyskontujemy przyszłość i zawsze tak będzie. Gdybyś zaoferował każdej racjonalnej osobie wybór między dobrem dziś, a dokładnie tym samym dobrem w pewnej przyszłości, czekaliby tylko, jeśli odpowiednio ją wynagrodzisz. Wielkość tej premii ujawnia ich preferencję czasową. Nie wszystkie istoty postrzegają czas tak jak my. Większość zwierząt żyje impulsywnie, odpowiadając na bezpośrednie potrzeby. Nieliczne budują schronienia lub gromadzą pożywienie, co sugeruje nieco dłuższy horyzont, ale i tak ograniczony. Człowiek natomiast potrafi się zatrzymać, wyobrazić sobie i planować. Przy niższej preferencji czasowej potrafimy przezwyciężyć instynkt, wybrać cierpliwość zamiast impulsu i pracować nad przedsięwzięciami, które nie przynoszą korzyści teraz, lecz obficie później. To jest istota inwestowania. Poświęcając dziś czas na zbudowanie narzędzia, którego nie da się zjeść, uzbrajamy się w możliwość zabezpieczenia jutro większej ilości pożywienia. Pomyśl o pierwszym człowieku, który przestał polować na jeden dzień, by ukształtować grot włóczni, albo o pierwszym rybaku, który zrezygnował z porannego połowu, by zawiązać mocniejszą sieć. Taki akt odroczenia to ryzyko. Narzędzie może się złamać. Eksperyment może się nie udać. Nic nie jest gwarantowane. A jednak jedynym powodem, dla którego ktoś by spróbował, jest to, że dłuższe procesy, właściwie dobrane, dają większą produkcję i lepsze rezultaty. Decyzje tego rodzaju przesuwają produkcję z natychmiastowej do wydłużonej, z prostej do wyrafinowanej i z gołego przetrwania do rozkwitu. W miarę jak coraz więcej osób oszczędza i inwestuje, kapitał się kumuluje, a wraz z akumulacją kapitału rośnie produktywność. Gdy społeczeństwo obniży swoją preferencję czasową na tyle, by umożliwić oszczędzanie i tworzenie dóbr trwałych, często rozpoczyna się korzystny cykl. Im więcej narzędzi budujemy, tym bardziej efektywna staje się każda godzina pracy. Im bardziej efektywne są nasze godziny, tym więcej nadwyżek możemy odłożyć. Im więcej odkładamy, tym ambitniejsze mogą być nasze przedsięwzięcia. A z każdym obrotem tego koła horyzont wydłuża się o kolejny odcinek. Uczyńmy to namacalnym. Wyobraź sobie dwie osoby zaczynające od zera, mające do dyspozycji tylko własne ręce.
Nazwijmy ich Marek i Anna. Marek skupia się na teraźniejszości. Każdego dnia zbiera lub gromadzi tylko tyle, by się najeść, co zajmuje mu około ośmiu godzin. Anna natomiast jest gotowa znieść odrobinę krótkoterminowego dyskomfortu. Spędza około sześciu godzin na zapewnieniu pożywienia, dość by przetrwać, po czym pozostałe dwie godziny przeznacza na wykonywanie prostych narzędzi, kija do kopania, motyki, może kosza, by naraz przenosić więcej. Po tygodniu tych działań wysiłki Anny zaczynają się kumulować. Dzięki narzędziom te same osiem godzin przynosi dwa razy tyle, ile Marek zbiera gołymi rękami. Mogłaby teraz więcej odpoczywać, a i tak jeść tak samo dobrze jak on, lecz ponieważ myśli naprzód, inaczej dzieli swój dzień. Może zbierać pożywienie przez cztery godziny, wciąż tyle co Marek przez osiem, a kolejne cztery godziny poświęcić na budowę lepszych narzędzi, poprawę gleby albo przygotowanie prymitywnego kanału irygacyjnego. Po miesiącu różnica jest nie do przeoczenia. Anna ma już nie tylko narzędzia, lecz także system wodny przyspieszający wzrost. Jakość jej upraw różni się od pożywienia zbieranego przez Marka. Są zdrowsze, bardziej przewidywalne i obfitsze. Z czasem może jej wystarczyć tylko godzina, by zabezpieczyć dzienne potrzeby żywieniowe. To uwalnia niemal cały dzień na zadania, które pchają produktywność jeszcze wyżej. Udoskonalanie narzędzi, rozbudowę irygacji, eksperymenty ze szklarniami, a może nawet składanie niewielkiego urządzenia mechanicznego. Każda decyzja o odłożeniu gratyfikacji zwiększa jej przyszłą zdolność. Jeśli Marek i jego dzieci będą wciąż żyli z dnia na dzień, prawdopodobnie pozostaną na tym samym poziomie produkcji i komfortu. Jeśli Anna i jej dzieci będą nadal inwestować, ich produktywność będzie rosła dekada po dekadzie. To, co zaczęło się od kilku godzin dziennie, odciągniętych od natychmiastowej konsumpcji, staje się przemianą międzypokoleniową. W dzisiejszym świecie potomkowie kogoś takiego jak Anna byliby właścicielami nowoczesnych, kapitałochłonnych gospodarstw rolnych, systemów tak złożonych, że zaprojektowanie ich zajmuje lata, dopracowanie dziesięciolecia, lecz po zbudowaniu przynoszą stałe zwroty przez wiele lat. Potomkowie Marka mogą wciąż zbierać plony ręcznie, wykonując codzienną pracę w kilka godzin, ale nigdy nie przebijając sufitu narzuconego przez krótki horyzont. Podobną lekcję widzimy w słynnym eksperymencie z dziećmi z końca lat sześćdziesiątych.
Każde dziecko posadzono przy stole i zaoferowano słodycz. Powiedziano im, że mogą zjeść ją teraz, albo poczekać około piętnastu minut i wtedy dostać drugą. Niektóre uległy natychmiastowej pokusie, inne czekały i podwoiły nagrodę. Gdy badacze sprawdzili wyniki wiele lat później, ci, którzy czekali, mieli zwykle lepsze osiągnięcia szkolne, zdrowsze ciała i mniej problemów z uzależnieniami. Nie chodzi o to, że cierpliwość gwarantuje sukces, lecz o to, że gotowość do odraczania gratyfikacji rozbrzmiewa w wielu dziedzinach życia. Podręczniki często rozwodzą się nad wymianą między ludźmi albo nad polityką rządów. Tymczasem dla większości z nas najbardziej doniosłe transakcje to te, które zawieramy z naszym przyszłym ja. Każdego dnia dokonujemy kilku transakcji z innymi ludźmi, ale podejmujemy znacznie więcej wyborów, które w istocie są umowami między teraźniejszym mną a przyszłym mną. Pomyśl o osobie, która odkłada część każdej wypłaty, zamiast wydać wszystko, albo o studencie, który rezygnuje z części bieżącego dochodu, by uczyć się umiejętności lepiej płatnych w przyszłości. Albo o kierowcy, który kupuje niezawodny, niedrogi samochód i unika zadłużenia, zamiast brać kosztowny kredyt na krzykliwy model. Albo o młodym profesjonaliście, który zostaje dłużej, by opanować nowe narzędzie, zamiast wyjść na miasto. Albo o studencie, który przerabia sylabus tydzień po tygodniu, zamiast zakuwać w przeddzień egzaminu. W każdym przypadku nie ma egzekutora, nie ma dekretu, jest tylko wybór, a głównym beneficjentem lub ofiarą jest osoba, która go dokonuje. Większość ludzi jest bardziej cierpliwa w jednych obszarach niż w innych. Mimo to w przekroju całego życia preferencja czasowa zwykle pozostawia spójny ślad. Ktoś, kto nawykowo ceni przyszłość, będzie zazwyczaj stale popychał siebie ku lepszym długoterminowym rezultatom, niezależnie od napotykanych przeszkód. Ktoś, kto raz po raz podkopuje swoje przyszłe ja, często znajdzie sposób, by roztrwonić nawet wyjątkowo sprzyjające zrządzenia losu. Wszyscy znamy smutne opowieści o artystach i sportowcach, którzy zarobili spektakularne sumy, a jednak zakończyli kariery w trudnym położeniu. I wszyscy znamy zwykłych ludzi bez szczególnych przewag, którzy po cichu oszczędzali, inwestowali i zbudowali sobie bezpieczeństwo oraz fundament dla swoich dzieci. Społeczeństwo, w którym większość ludzi dąży do tego, by zostawić dzieciom lepszą sytuację niż miało samo, to społeczeństwo, które idzie do przodu.
W miarę akumulacji kapitału praca staje się bardziej produktywna, a podstawy życia łatwiejsze do zabezpieczenia. Gdy niebezpieczeństwo się oddala, a potrzeby są zaspokajane, ludzie mogą podnieść wzrok. Mają czas i środki, by pielęgnować rodziny i przyjaźnie, uprawiać sztukę i naukę, pisać, budować i wnosić wkład. Nie chodzi o akumulację dla niej samej, ale o to, co ona umożliwia: wolność, godność i szansę, by szukać sensu poza samym przetrwaniem. Wiele sił kształtuje indywidualną preferencję czasową. Ogromne znaczenie ma bezpieczeństwo osobiste. Tam, gdzie powszechne są przemoc lub wojna, przyszłość jest mniej pewna i ludzie naturalnie silniej ważą teraźniejszość. Kluczową rolę odgrywają także prawa własności. Jeśli żyjesz pod groźbą, że to, co zbudujesz, może zostać odebrane przez złodziei lub przez państwo, trudniej uzasadnić staranne oszczędzanie i przedsięwzięcia długoterminowe. Opodatkowanie również wpływa na te decyzje. Im więcej zabiera się z każdego zarobionego dolara, tym bardziej ludzie ograniczają dodatkową pracę i tym głębiej nóż tnie w oszczędności, a nie w rzeczy niezbędne, zwłaszcza u osób o niższych dochodach. Dla naszej rozmowy decydująca jest oczekiwana przyszła wartość pieniądza. Na wolnym rynku ludzie wybiorą jako pieniądz to, o czym sądzą, że zachowa wartość w czasie. Im większą mają pewność, że dzisiejsze zarobki będą coś warte w przyszłości, tym bardziej skłonni są oszczędzać i inwestować. Taka orientacja kształtuje nie tylko finanse, wzmacnia nawyki cierpliwości w całym życiu. Gdy myślenie o przyszłości staje się drugą naturą, ludzie raczej współpracują niż oszukują, raczej dotrzymują obietnic niż gonią za szybkimi zyskami, raczej rozwiązują spory niż je eskalują. Krótkoterminowe sztuczki mogą przynieść korzyści dziś, ale często mszczą się jutro. Długi horyzont pomaga to dostrzec i odpowiednio się zachować. Z kolei, gdy siła nabywcza pieniądza jest po cichu przycinana rok po roku, działa to jak ukryty podatek. W wielu współczesnych gospodarkach kreacja nowego pieniądza i manipulowanie stopami procentowymi obniżają koszt zaciągania długu. To może wyglądać atrakcyjnie. Pożyczki wydają się tańsze, inwestowanie łatwiejsze. Lecz tłumienie prawdziwej ceny kapitału zmienia nie tylko to, ile płacą pożyczający. Zmienia także to, ile zarabiają oszczędzający. Wynik jest przewidywalny. Ludzie marginalnie mniej oszczędzają i bardziej się zadłużają. Niektórzy przesuwają konsumpcję naprzód, opierając się na kredycie pod przyszłe dochody.
Z czasem uprzedzenie na rzecz teraźniejszości nie pozostaje ograniczone do sfery pieniądza. Zabarwia decyzje we wszystkich obszarach. Przejście od pieniądza, który utrzymuje wartość, a nawet zyskuje, do pieniądza, który traci wartość, niesie głębokie konsekwencje. Przy słabszych oszczędnościach kapitał gromadzi się wolniej lub jest konsumowany. Produktywność grzęźnie. Płace realne stoją w miejscu lub spadają, nawet jeśli płace nominalne można windować poprzez emisję coraz większej ilości waluty. Ludzie, którzy czują, że ich pieniądz przecieka z wartości, chętniej wydają szybko, rzadziej planują starannie i łatwiej tolerują pójście na skróty. Tkanka społeczna się napina, gdy eroduje zaufanie. Historia daje dobitne przypomnienia. Cywilizacje zwykle rozkwitają przy zdrowym pieniądzu i strzępią się, gdy ich waluty są psute. Upadek Rzymu i Bizancjum oraz epizody zamętu w nowszej historii tego Europy noszą ten sam wzorzec. Rozważmy kontrast między wiekiem dziewiętnastym, epoką ogólnie zdrowszego pieniądza i szybkiego narastającego postępu, a wiekiem dwudziestym, naznaczonym wojnami, inflacją i częstymi eksperymentami monetarnymi. Wzorzec nie jest doskonały, ale trudno nie dostrzec lekcji. To wszystko nie znaczy, że sam pieniądz tworzy cywilizację. Liczą się ludzie, rodziny, instytucje i idee. Lecz pieniądz jest nicią, która biegnie przez niemal każdą wymianę, każdą inwestycję i każdy plan. Jeśli nić jest mocna, tkanina się trzyma. Jeśli nić jest krucha, zagrożona jest cała tkanina. Wracamy więc do punktu wyjścia. Zdrowy pieniądz jest wybierany, ponieważ działa w czasie, w przestrzeni i na każdą skalę. Chroni oszczędzających, klaruje ceny i wyznacza granice arbitralnej władzy. Skłania nas do szanowania naszych przyszłych ja, a co za tym idzie, naszych dzieci i wnuków. Tworzy warunki, w których mogą rozkwitać zaufanie, współpraca i kreatywność. Gdy ludzie są wolni, by wybrać pieniądz, który szanuje ich czas, mają skłonność wybierać przyszłość większą niż teraźniejszość. I to właśnie, bardziej niż jakakolwiek proklamacja czy plan, zamienia zbiór jednostek w cywilizację.